Witam serdecznie w mojej bibliotece. Zmieńmy ten strój jednak na coś innego. Na przykład na taką klasyczną, prostą, wygodną sukienkę od Retrostage. Jakoś tak mam dziwne wrażenie, że trochę bardziej będzie mi pasować. Tak to wygląda trochę tak nudno. Ej, ale ta sukienka też jest jakaś taka grzeczna, z tym trzeba coś zrobić. Nie wiem czemu, kojarzy mi się z mundurkami pracowników KFC, ale jakieś takie w amerykańskich filmach, bo nigdy nie widziałam takich w Polsce. Dobra, lecimy. Najpierw założę na to to. Fajen. Dupsko. Na razie mnie to w ogóle nie przekonuje. Lecimy jeszcze z paskiem wielgachnym, ponieważ można albo grubo, albo wcale. Ej, dobra, teraz to zaczyna wyglądać. Nice. Machnę tutaj jeszcze perukę, o której ostatnio zapomniałam, więc prawdopodobnie czuję się bardzo, bardzo smutna. Ej, siedzi to. Podoba mi się. Dobra, jeszcze ręce. My Block 27 Era. Ale jedna para rękawiczek to jest za mało. Wiecie, żeby było mi cieplej. W skali od 1 do 10 dałabym takie 6. A wy ile?